Witam i pozdrawiam wszystkich widzów kanału Tajemity, tych starych bywalców i tych, którzy dopiero odkrywają nasz kanał. Nowym widzom proponujemy zapoznanie się z linią programową kanału oraz zasadami, jakie u nas obowiązują. To wyeliminuje pewne nieporozumienia. Drodzy widzowie, chcąc odczytywać znaki nadchodzących 1000 lat pokoju, które będą poprzedzone oczyszczeniem, jak nazywają ten okres zwolennicy New Age, należy być bardzo czujnym. Zbyt dużo w ezoteryce jest samozwańczych szarlatanów, którzy w swoich czterech ścianach przerzucają Biblię szatana, twierdząc, że znają przyszłość prawie każdego i są zdolni nawet opowiedzieć, jaki to niby portal miał się otworzyć tegoż roku. Sprawa z przepowiedniami jest o tyle ważna w tym całym ambarasie, że te biblijne muszą się spełnić. I czy to się komuś podoba, czy nie, zostaną spełnione. Gdyż jest to podwalina każdej religii. No bo co to za religia, której prorocy strzelają ślepakami? Tak więc nawet ci, którzy opowiadają o bogach swojej religii, mogą być zaangażowani w taką konstrukcję bieżących wydarzeń, żeby łatwo ją było ubrać w spełniającą się przepowiednię. Dlatego bądźcie uważni i czujni, sprawdzajcie i nawet jak będziecie pewni, to sprawdźcie to jeszcze raz później, przy nowym nabytku wiedzy. Wiemy już, że kiedy to Bóg rozkaże władcy, aby otworzył bramy, uwalniając olbrzymów, aby wypełnił jego gniew, tak się stanie. Dlatego Izajasz mówi, że koniec czasów będzie naznaczony zniszczeniem Babilonu, Iraku i powrotem straszliwych olbrzymów Nefilim. To nie są piękne istoty, których piękne grafiki zalewają internet. Kiedy chcemy choć w przybliżeniu wyobrazić sobie Nefilim, internet nam podsuwa walecznych wojowników z białymi skrzydłami operującymi białą energią, tarczą i mieczem. Jakże błędny i podstępny obraz, mający za cel wzbudzić w nas zaufanie do Nefilim. Nefilim nie są i nigdy nie będą naszymi przyjaciółmi. Zostali kiedyś stworzeni, aby wyciąć w pień gatunek ludzki na tej planecie. Pamiętacie zapewne Goliata, który stanął z Filistynów naprzeciw Daniela. Goliat był jednym z ostatnich Nefilim rozsianych po całej ziemi. Zaciągnął się do armii Filistynów, aby jako bohater i niezwyciężony wojownik błyszczeć i rozsławiać imię swojego rodu wywodzącego się z upadłych aniołów. Wiemy, jak skończył. To, co Bóg uczynił w Egipcie, gdy rzucił na nich rozpaczliwość swojego gniewu, posyłając na nich złych aniołów, Psalm 78:49, uczyni ponownie, jeśli chodzi o czasy oczyszczenia.
Jednak proroctwo Izajasza jest dodatkowo fascynujące, biorąc pod uwagę, że Nimrod, projektant wieży Babel, bramy bogów, sam był Nefilim, czyli Gibborim, co możemy zauważyć w pierwszej księdze Kronik 1:10. Czytamy tam, że Kusz był ojcem Nimroda, który był pierwszym mocarzem na ziemi, ale był też ojcem innych synów. Byli to Seba, Hawila, Sabta, Rama i Sabteka. W książce Cydonia, Tajemne kroniki Marsa, David Flynn posunął się o krok dalej, łącząc budowę wieży Babel przez Nimroda ze zbuntowaną planetą Mars. Nimrod, olbrzym z rasy Nefilim, był autorem planu wieży i był w micie łączony z Nergalem, babilońskim bogiem Marsa. Wieża Babel była wieżą, która budowana była jednocześnie na Marsie. Wcześniej w swojej zdumiewającej książce Flynn zauważa: symbolika stosowana przez szkoły misteryjne stała się inspiracją dla pism włoskiego poety Dantego, który również pisał o związkach pomiędzy wieżą Babel, gigantami i Marsem. Co intrygujące, Dante utożsamił Marsa z szatanem. Pieśń Raju 9, 127, 142. Florencja, miasto założone przez Marsa, owego szatana, który pierwszy odwrócił się od swego stwórcy i którego zawiść spowodowała tak wielki smutek, iż rozprzestrzenia przeklęty kwiat lilii, ten, który zbłądził owce i jagnięta, gdyż z pasterza uczynił wilka. Starożytni Kabirowie, Gibborim, którzy budowali cyklopowe mury i megalityczne fortece, przybierali różne formy, ale wszystkie miały swoje początki w tym samym miejscu. Przez starożytnych uważani byli za mieszkańców głębin ziemi, Wielkiej Matki, mających wpływ na płodność ludzi i zwierząt oraz łączonych z wydobyciem i obróbką metali. Zstąpił z nieba na ziemię według starożytnego sumeryjskiego mitu, gdy Nergal, bóg Marsa, został wyrzucony z nieba, zstąpił z demonami. Tak więc nie tylko Nimrod był Nefilim, nie tylko zaprojektował wieżę Babel, bramę bogów, nie tylko był związany z Marsem i zbudował wieżę Babel na zbuntowanej planecie więziennej, ale on, podobnie jak i inni giganci, był demoniczny w pochodzeniu. Znaczenia tego nie można przeoczyć i należy patrzeć, dokąd prowadzi ta linia krwi. Wielki Ziggurat, wieża Babel, była bramą Nefilimów i zgodnie z proroctwem miało to być miejsce, w którym w przyszłości otworzą się bramy i powrócą olbrzymi. W Księdze Rodzaju 11 opowiedziano historię wieży Babel. Budowniczowie chcieli stworzyć konstrukcję, której szczyt sięgałby nieba, Shaw-mah-yim. Kiedy Pan zstąpił i zobaczył, co się dzieje, powiedział: nic nie zostanie im odjęte, co zamierzali uczynić.
Co Bóg chciał przez to powiedzieć? Wniosek płynący ze słów nie wskazuje na to, aby wieża miała być zniszczona. Wręcz przeciwnie. Słowa raczej mają w sobie pewnego rodzaju podziw Boga dla ludzi, że wspólnie z Nefilim wybudowali potężny portal znajdujący się na szczycie podstawy wieży. Jednak wszystko to wydaje się dziwne, jeśli znaczenie jest takie, że wieża sięgałaby nieba. Konstrukcje budowano na całym świecie od zarania dziejów, znacznie sięgając w górę. Jednak o ile wiemy, żadna z nich nie wywołała odpowiedzi od Boga, która brzmiała: nic nie zostanie im odjęte, co sobie wyobrażali. Józef Flawiusz uważa, że budowa wieży Babel była aktem buntu przeciwko Bogu, że było to wyzwanie rzucone Bogu za zesłanie potopu oraz przygotowanie się na przetrwanie przyszłych kar, gdyby takowe nastąpiły. A co jeśli inne znaczenie tutaj, które sobie wyobrażali ówcześni budowniczowie, pasuje bardziej idealnie do Pisma Świętego i historii? Coś, co ma związek z fizycznością nieba, jak w miejscu zamieszkania aniołów lub peryferyjną bliskość bramy Arymana. Pamiętać należy, że tak jak często czyni to Biblia, rysuje ona skończone abstrakcje dla ludzkiego zrozumienia. Dlatego też tutaj powstaje pytanie, jak blisko powierzchni ziemi jest miejsce zamieszkania aniołów, demonów, Boga? Jest tutaj trudne w odpowiedzi, o ile się chce trochę pozwodzić w temacie. Warto dołączyć się do pytania, ponieważ mamy tendencję do umieszczenia fizycznej, z braku lepszego określenia, lokalizacji tych domen daleko w przestrzeni. A co jeśli są tak blisko, że można je było osiągnąć na wysokich górach? Nefilim mieli hermetyczną wiedzę o pierwotnej ziemi, zanim niebiosa zostały zamknięte i zanim Bóg nie chodził już z człowiekiem w chłodzie wieczoru. Czy Nefilim, jako potomkowie upadłych aniołów, wiedzieli coś o peryferiach kosmosu lub sali tronowej Boga? Czy wiedzieli coś, czego my dzisiaj nie wiemy? Że w jakiś sposób te miejsca są tuż nad naszymi głowami? Czy to dlatego święci ludzie przez cały czas czuli się podświadomie zmuszeni do wspinania się na góry w poszukiwaniu Boga? Czy to dlatego w literaturze biblijnej i pozabiblijnej powszechnie przedstawiane są metafory nieba osiągniętego na wyniosłych platformach? Drabina Jakuba, drabina Quetzalcoatla, bogowie na górze Olimpu, stopy powracającego Chrystusa na górze Oliwnej, Mojżesz otrzymujący prawo od Boga na Synaju, strażnicy schodzący z góry Hermon. Nie mówiąc tutaj o naszych polskich szczytach, na których do tej pory dzieją się niezrozumiałe zjawiska. Z jednej strony takie idee mogłyby przynieść niektórym pocieszenie, aby pojąć Boga i Jego aniołów i jak zawsze w tak bliskiej fizycznej bliskości.
Z drugiej jednak strony ta sama koncepcja nadaje znaczenie proroctwom Izajasza dotyczącym ziemskich bram Babel, otwierających się pod koniec czasu w okresie wojny w Iraku, kiedy to według proroka ziemia zostanie najechana przez destrukcyjnych, powracających Nefilim. Czy istoty wciąż naciskają na mosiężne bramy kosmosu, oczekując na rozkaz Boga, aby władca je otworzył? Jameson, Fassett i Brown tak mówią o proroctwie Izajasza. Odniesienie do wyzwolenia przez Mesjasza często wyłania się spośród lokalnych i tymczasowych szczegółów wyzwolenia z Babilonu jako wielkiego ostatecznego końca proroctwa. Innymi słowy, prawo podwójnego odniesienia odnosi się do słów Izajasza. Jak na górze, tak na dole. I co było, to będzie. Babilon, Irak jest zatem miejscem geograficznym lub stałym miejscem na ziemi, gdzie Nefilim, bogowie, przekraczali, być może przekraczają i będą przekraczać bramy w przyszłości. W 10 rozdziale Księgi Daniela rozgrywa się historia o tym, jak prorok modlił się przez 21 dni, zanim anioł Gabriel powiedział: Od pierwszego dnia, gdy postanowiłeś zrozumieć i upokorzyć się przed Bogiem swoim, słowa twoje zostały wysłuchane, a ja przyszedłem tu z powodu twoich słów. Dlaczego przedstawienie sprawy Bogu zajęło Danielowi aż 21 dni? Wiemy, że potężny perski demon sprzeciwił się mu i sprawiał wszystko, aby mowa Daniela nie trafiała do Boga. Dopiero gdy Michał, jeden z pierwszych książąt anielskich, przyszedł mu pomóc, mógł on działać dalej. W teologii perskiej ten przeciwny duch zostałby zidentyfikowany jako Ahriman. W księdze Daniela jest on po prostu nazywany księciem Królestwa Persji, Iraku i Iranu. Był strażnikiem bramy Babel, jak to zostało zbeletryzowane w Ahriman Gate. Bóg objawił Danielowi, rozdział 7, również inne rodzaje ziemskich wpływów królestwa, babilońskie, medoperskie, greckie i rzymskie, z których każdy był jedynie ludzką agencją pod kontrolą nadprzyrodzonych mocy. Księstwo Królestwa Medoperskiego zostało przedstawione jako duch wojowniczy, który dążył do dominacji poprzez agresję militarną, podczas gdy jego poprzedniczka Babilonia charakteryzowała się siłami udającymi tron Boga. W całej Biblii duchowy Babilon jest odpowiednikiem systemu świata, który jest wrogi Bogu. Babilon rozpoczął się od wieży Babel, gdzie na poziomie makro zaistniała strategia szatana, która rozrastała się, aby wcielić w życie ludzki system jednego świata. To w Babel został po raz pierwszy podjęty system jednego wielkiego świata, którym rządzić miał król przestworzy Lucyfer, dzisiaj szatan. Teraz wydaje się, że ten system nie ma przyszłości, że skończy się, gdy świat będzie zmierzał w kierunku ostatecznego, kulminacyjnego spotkania z gigantami i ich władcą.
Rozmyślając nad tym, warto też zadać sobie pytanie, czy ktoś podążał tą ideą przed gigantami? Proroczy sen Nebukadnesara, króla Babilonu, dał Danielowi wgląd w królestwa i ostatecznie odrodzone imperium, które zapewni wielkie wejście matki ojca wszystkich Nefilim, antychrysta z proroctwa czasów ostatecznych. Boska przepowiednia Daniela jest zdumiewająca w świetle niezwykłych odniesień zawartych w rozdziale drugim. To, że widziałeś żelazo zmieszane z mulistą gliną, oznacza, że zmieszają się oni przez nasienie ludzkie, ale nie będą się oni trzymać razem, tak jak żelazo nie da się zmieszać z gliną. Księga Daniela 2:43. Zaimek osobowy zmieszają się z nasieniem ludzi sprawił, że Missler i Eastman w swojej książce Spotkania z obcymi zadali stosowne pytanie. Co lub kto miesza się z nasieniem ludzi? Kim są ci, którzy nie posiadają ludzkiego nasienia? Rozważanie potencjalnego znaczenia fragmentu Daniela i jego implikacji dla przyszłego globalnego zrządzania oszałamia umysł. Proroctwo Daniela w połączeniu z Księgą Rodzaju rozdziałem trzecim dostarcza niesamowitej doktryny, że szatan ma potomstwo i że jest on wrogiem Chrystusa. Jak czytamy na początkowych kartach Świętej Księgi, którą jest Biblia. I ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między potomstwem twoim a potomstwem jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Księga Rodzaju 3:15. Słowo przetłumaczone tutaj jako nasienie to hebrajskie słowo zera, które oznacza potomstwo, potomków lub dzieci. Czy potomstwo szatana czai się za bramami, czekając na ostatnią okazję, aby zmieszać się z ludzkim DNA, jak to robili w dawnych czasach? Czy to jest metoda, za pomocą której Nefilim powrócą? Czy jak zauważono wcześniej w tej serii dotyczącej demoniczności, jest to metoda, za pomocą której wcieli się sam Antychryst? Wiadomym jest to, że nasz świat jest światem fizycznym. Tutaj istoty z innych wymiarów, a nawet transwymiarowe, muszą przyjąć ciało fizyczne, aby żyć. Przyjąć ciało fizyczne znaczy wcielić się. Tutaj ten proces jest nadzorowany przez mechanizm, który stworzył i uruchomił Bóg, ale wiemy, co znaczy opętanie. Silny, zły duch może opętać ciało człowieka, a jego duszę zepchnąć w najdalsze zakamarki jego jestestwa. Istnieje też teoria, która mówi o tym, iż portal to zbiór wszystkich ludzi, gdzie każdy z nich to indywidualny portal. Im wiara i wiedza oraz moralność wysoka, tym silniejszy jest ten portal i żadna zła istota nie przedostanie się, by opętać ciało. Jednak sprawa wygląda zupełnie inaczej, gdy człowiek działa wbrew regulaminowi, jaki zostawił nam Stwórca. Ciało astralne staje się słabe, przez co nie jest zdolne do przeciwstawienia się innej, znacznie potężniejszej sile, która jako lew Ryczący krąży wokół nas. Jeśli Księga Rodzaju 6 rzeczywiście jest opowieścią o zbuntowanych aniołach, którzy opuścili wyznaczone im miejsce zamieszkania i zaczęli współżyć z ludzkimi kobietami, z czego narodziły się zmutowane formy życia, czy to rozsądne jest założenie, że szatan, jako upadły anioł, ma już lub będzie miał możliwość kopulacji z kobietą, aby poczęła jego syna? Brama Arymana głosi: to prawda, według Biblii Antychryst będzie synem zatracenia, męskim potomkiem greckiego Apoleja lub Apoliona. Sugestia nie mogła być bardziej oczywista. Człowiek grzechu będzie fizycznym potomkiem demona niszczyciela, transgenikiem najwyższego rzędu. Tyle brama Arymana. Jakby nie było, czasy się wypełniły, a cały cech prawdziwych ezoteryków, wróżbitów, czarownic, wiedźm, magów, proroków bije na alarm, twierdząc, że tam, po drugiej stronie, zaległa złowroga cisza. Opiekunowie narodów zostali odwołani, a nadchodzący chaos świadczy o tym, że to cisza przed bitwą.